Dobra, przeczekajmy chwilę, bo widzę, że budynek się ostro chwieje i wali. Wow, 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 o kur... Legalny interes, no ładnie. Super legalny interes, naprawdę. Wow, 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 wow. E, ja właściwie już nie żyję, nie żeby coś, ale spoko. Nie wiem, czemu ja tak oberwałem, ale okej. O, jest! Przeciwbólowy chociaż jeden, jest. O, czekajcie, tutaj mamy... Nie, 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 nie w tym momencie, nie, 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 nie. Jakby lepszą krowę? No. Złotą w dodatku! Wow, złotą w dodatku, kurde. No i widzicie, to jest tylko po to, żeby mieć złoty skin. <laughs> Chyba tylko. Wy tutaj nic nie macie? Co? No, nic. No dobra, to nieważne. Duży magazynek. Jak mam sto szesnaście na zero, no to w magazynku się pewnie ze sto dwadzieścia naboi mieści. Ale to dobrze, jak najbardziej. E, drzwi wiszą w powietrzu. Gdzie mam iść? Wow! No jak się tak trzęsie, to... Wow! Całe piętro się zawaliło. O kurwa. Co? Jak? Co? Jaka pora... What the fuck? Jaka porażka? O co tu chodzi? A co ja miałbym niby w te dwie sekundy zrobić?
Aha, bo ja zostałem raniony przez ten wybuch wtedy tak samo. Dobra, łapię. O, teraz są nawet dwie przeciwbólowe, ładnie. A wiecie co? Weźmiemy na chwilę tą strzelbę. Dobra, teraz już wiem, że mam się tutaj cholera schować. Jest! Dobra. What the fuck? Tego mi jeszcze cholera brakowało. No! Strzelaj do niego! Max! Kurde! Nie starasz się w ogóle. Tak. No zajebiście go zabiłem, naprawdę. Jak ja miałem go... O, teraz jestem za osłoną, to co innego. No cały czas do niego strzelam. Zabiłem go wreszcie? Tak, chuja. No come on! Jak ja mam to zrobić? Typ jest w ogóle kuloodporny, nic go nie rusza. To, że klęknął na chwilę, to pff. No właśnie, to tyle z tego wynikło. Jest! Rozwaliłem mu pieprzony hełm! Wow, jest! Udało się. Co ci jest?
I told you the city was dangerous, friend.
No, zajebiście.
Yeah, I kinda like it. It's growing on me.
<laughs> Nice to see a happy tourist smiling.
Wow! Kto to?
Fuck are you doing here?
I came back
I can see that. But why?
to save you.
Oh, yeah, real hero.
Listen.
Listen, no, c- come with me, Max, to Brazil. Be a chance to play the fall guy in a plot that my boss's brother's hatching to profit from the selling of human organs. Yeah, it'll be perfect for you.
What are you talking about? I don't know nothing about human organs, man. Victor and Marcelo were trying to teach Rodrigo a lesson. Get him to loosen the purse strings on the family money. They pressured me into doing it. You wanna die?
No chyba nie mają teraz za bardzo czasu na pogaduszki.
I came back for you. I did my best. I'm having a kid, Max. I gotta go.
Fuck you!
Sure. Later. Now, let's go.
<laughs>
Hope this thing works.
O Boże. Mam nadzieję, że to wyleci w powietrze. No właśnie, i będzie problem z głową. Ale ciekawe, że wcześniej stało się tak szybko, jak przegrałem tam, jak zginąłem. A teraz poczekało z wybuchem. Rys- Łysy grubas w złym humorze. Batalion Sił Specjalnych Policji Miejskiej.
I owe...
O.
I owe... I owe you everything.
No, you don't. I'm sorry I couldn't save your sister.
I was there. It wasn't your fault.
I was paid to protect her, and I didn't.
She married into a sick family.
Maybe.
I... I just wanted to say thank you for giving us a chance to live.
Sorry.
I mean, as a family.
I hope it all works out for you, for all of you.
Thank you. Don't be too long.
Well, buddy, that's it.
Where are you guys gonna go?
I don't know, maybe back to New York, uh, maybe down to Argentina. Giovanna has family in Salvador. Maybe we'll just stay there.
Me, I got business to take care of.
I, I'm sorry I, I dragged you into this. I, I know, uh, I, I know it was very wrong.
It's all right, it's done. And hey, I'm having myself a fun old time.
<laughs> Max jak zwykle w dobrym humorze.
Maybe that's how things have to be. Figure I might as well die in the sunshine as die in the snow.
Żarciki.
Look, I'm sorry I'm leaving. I, I got a kid coming, you, you know how it is.
I know how that is.
You know, I, I almost didn't say goodbye to you. I said to myself, maybe this guy will put a bullet in me.
Maybe I will. But not right now.
Thank you.
Try to look after yourself, Max, huh? Life is worth living.
<laughs> Warto żyć.
If you say so, pal.
A ja jeszcze kogoś pewnie muszę zabić.
I thought I was going to have to witness another murder.
Nah. Not him.
You ready?
I guess.
Okay. I've um, looked through this information you gathered.
Dość paskudny, no.
It's not very nice.
<laughs>
What is it?
It's the U F E.
Łagodne.
The famous Mister Becker.
Łagodnie to powiedział.
Friend of Victor Branco.
<laughs> Yes. And a contributor to his campaigns. A government employee, of course.
And?
A weapons dealer. A murderer. This was known. A dealer in human...
E, coś się zacięło. I kontynuujemy naszą przygodę w trybie fabularnym. Ostatnio, nie wiem, to prawdopodobnie tak powycinałem, że nie mieliście tego całości, ale ostatnio się trochę pokłóciliśmy z Maxem, ponieważ podczas e, początku ostatniej misji... E, aha. A, no tak, podczas początku ostatniej misji Max się zawiesił, zawieszając mi całkowicie komputer, przez co e, musiałem go kompletnie zresetować, więc niestety jesteśmy tutaj. Ja sobie to dokończę, tam był potem ten filmik, który widzieliście i gra się zawiesiła, więc ja to dokończę i e, potem będziecie mieli ten filmik, także widzimy się za chwilę. Niestety muszę to przejść jeszcze raz.
I thought I was going to have to witness another murder.
Okej, mamy to.
Nah.
I mniej więcej w tym filmiku zaraz mi się zacięła gra.
Not him.
You ready?
I guess.
Okay.
Niestety. Ale już dotarłem do tego momentu, mam nadzieję, że teraz się nie zjebie ani nic.
I've um, looked through this information you gathered. It's not very nice.
What is it?
It's the U F E. The famous Mister Becker.
Tutaj się gdzieś zacięło.
Friend of Victor Branco.
<laughs> Yes. And a contributor to his campaigns. A government employee, of course.
And?
A weapons dealer. A murderer. This was known. A dealer in human organs. This wasn't known.
A proper gentleman.
Hmm, sure.
So you're gonna bring him down?
<laughs> Yes, because I want to lose my wife and my children and then get killed myself. All that after watching him walk free.
Tell me what has to be done.
Well, officially, there's uh, nothing I can do.
Zabić go na pewno.
And unofficially?
Well, we can always try something a little more creative.
<laughs> No, dobra. Okej. Tego jeszcze nie było, więc... Okej, teraz już wychodzi na to, że Max Payne działa dobrze.
Da Silva had promised me a ten o'clock showcase.
Znaczy, gra. Nie sam Max Payne.
I had to make sure I was on stage and ready for my close-up. Diga a Becker. Que vim para ele. Ah!
Nie za bardzo rozumiem. Znaczy rozumiem, że to jest policjant i że musimy się jakoś do niego dostać, ale trochę niefajnie tutaj.
Olha aqui. Tropa, tropa. Ei, moça. Mano, quem é esse cara aí?
Nada da tua conta, rapá.
Vai, vai.
Se não.
Fudeu! <laughs> Meu conto deve tomar no cu, pô.
Quer saber da vida dos outros? Ela não desgruda dela.
No ja bym tak jeszcze na ich miejscu nie śmieszkował, bo prędzej czy później wszyscy zginą.
Quem é essa cara aí? Cuidado nosso. Quebra esse otário aí.
W końcu to jest Max Payne, tak?
Dá uma lição nele.
Gdybym ja jeszcze rozumiał, co oni do mnie w ogóle roz rozmawiają, co oni w ogóle gadają, to by było dobrze.
Ladrão, filha da puta! Só vai atrás de inocentes!
Vai se fuder aqui dentro, rapaz!
Você vai ver o que vai acontecer contigo aqui.
Toma!
Toma aqui!
Max mimo wszystko z uśmiechem na twarzy.
Tá pensando o quê? Hã? Onde é que você vem, hein? Vem, fica aí, caralho! E eu? Se fudeu, filha da puta! Otário! Vai!
Niezbyt fajne to miejsce. Aha. To więzienie, to miejsce.
Rapaz, não, eu vi uma outra versão.
Nós vamos resolver aquela parada lá, hein? Que é?
Demorou.
Chega aí, chega aí.
Valeu, amigo.
Okej, czy coś w końcu się dowiemy a propos fabuły? Tego, co tutaj właściwie robimy i tak dalej? Czy, czy nie za bardzo, bo jak na razie... Oj. To nic nie wiemy.
Tem mais um.
W ciekawy bardzo sposób przeprowadzają tutaj przesłuchania, nie ma co.
What are you doing here? Huh? I ask you a question.
Answer him! Answer him!
What are you doing?
What?
What are you doing here?
O que que você está fazendo aqui?
What are you doing here?
Porra!
I, I don't understand. I can't hear you.
What are you doing here?
What are you doing here?
You hit
Me in the ear. Hey, answer me! What are you doing here?
<laughs> Cały Max! O kurwa. Jak on się zdenerwuje, to same trupy będą, naprawdę.
Back in the precinct after all this time.
<laughs>
Time to find out what the hell was going on.
O kurwa, nie mogę. Cały Max. Dobra. E, nie do końca to miałem zrobić, chciałem właśnie z bliska go zabić, ale już nieważne. Już wzniesiłem alarm. O, proszę bardzo, od razu ciężka broń. Dobra, okej, okej, spokojnie, to na razie wszyscy. Do sali przesłuchań nie mogę wrócić, czyli tam na pewno nic nie ma.
I knew nothing resembling good times lay beyond that gate, but I was gonna have to face the music sooner or later.
No halo, Max. <laughs> Nie mogę, cały Max. Ale bez kitu potrafili tylko jedno wyrażenie, co ty tutaj robisz? No, to Max się w końcu zdenerwował, bo nic nie słyszał, bo bardzo inteligentnie przywalili mu w ucho, że także nic nie słyszał. Aha, nie dało się tam chodzić dalej, dobra.
I guess our little stunt helped some other civic-minded people raise valid concerns about community relations.
No, wkurzył się, więc no.
Aha, fajnie, z aresztu sobie uciekają.
Their faces said it all. I was on their side, but how could they know that? If they came through that door, I'd be leaving as a human shield or never leaving at all.
No, ładnie. Rewolucja na posterunku.
Luckily for me, for once the police arrived just in time.
Niezbyt spostrzegawczy są.
It sounded like all hell was breaking loose. Whatever nonsense Da Silva had pulled, it seemed to be over.
Dobra, e, tylko tutaj widziałem była apteczka, tak, dobrze widziałem. I czy... Oj. E, czy tutaj... Coś jeszcze mają jakąś broń? Tutaj widzę jakieś dowody. No broń tutaj raczej nie znajdziemy, okej. Dobra, to bierzemy na pewno na początek ten karabin. Chociaż, wiecie co? O, o nie, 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 nie. Mógłbym tam jeszcze obczaić, bo tam jeszcze pozabijali tych gliniarzy, ale, ale oni chyba nie mieli zbyt specjalnego uzbrojenia. Dobra, jest. Ładnie to okordałem, ale wiecie co? O, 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 proszę, co my tu mamy? Złoty, e, złote, a nie wiem co to było. Max, przebiegnij się. Czy my tutaj coś znajdziemy? Tylko takie naboje. Rozumiem, że tędy... Tak, tędy dalej nie mogę wejść, więc nic tutaj nie znajdziemy, ale dla świętego... E, Max, jak ty biegasz. Ale dla świętego spokoju chciałem sprawdzić. Dziwnie się sprintuje w Maxie. Okej, tam na razie nie ma, tutaj jest prysznic. O, i proszę, dwie części praktycznie obok siebie. Do jakiejś wyrzutni. Złoty law. Law to mi się kojarzy, że to jest wyrzutnia rakiet, jakaś tam taka trochę inna. No ale nieźle, jak tak traktują więźniów, no to proszę bardzo, mają rewolucję w samym areszcie. Znaczy areszcie. Areszt, więzienie, kurczę, komisariat policji połączony z dużym aresztem, ja to tak widzę. Dużo gadam, wiem. E, dobra, raczej nie tutaj mam chyba iść, tak ogarniam, gdzie co, ja tak pozawalane niektóre te cele. Jest, dobra. Trochę oberwałem, ale niestety nie miałem bullet time, żeby jakoś się obronić. Pistolet, no to ja mam pistolet i naboje chyba nawet.
Co jest? Halo, kto? Gdzie? Ktoś tutaj krzyczy. Ale dobra, nie wiem. Ktoś gdzieś krzyczał. Wow!
The last few prisoners were trapped in here, and more pressingly, seemed I was too.
Ale rzeźnia. Dobra, pozbyliśmy się tego z shotgunem, to chyba najważniejsze. Jeszcze ten. Dobrze, podziurawiliśmy mu głowę. Mam sześć ostatnich naboi, nie wróży to dobrze. Ale na szczęście mam jeszcze... Dobrze, ostatnimi nabojami ich pokroiłem. Na szczęście mam jeszcze pistolety właśnie. Dobra. Kurczę, ale oni są coraz bardziej pouzbrajani. Aha. Kurde! Aj! Czemu? Co? Aha. E, podniosłem broń, która nie miała... Aha, bo ja ją wyrzuciłem przed chwilą. Dobra, już łapię, o co chodzi. Która nie ma w ogóle naboi. O. Dobra, zmarnowałem niestety jedną apteczkę. Znaczy... Painkiller. Przeciwbólowy właśnie, o. O to mi chodziło. Dobra, czy oni tutaj mieli coś ciekawego? Raczej nie.
The security switch had to be in that booth.
Przełącznik od... od wyjścia czy coś. Eee, nie. O, przeciwbólowy.
About the only friend I had left in that town.
To dobrze. <laughs> No, smutne, ale prawdziwe.
It was Mendez's arrest log, as far as I could tell, and no sign of anybody from Nova Esperanza.
O, zbadaj laptopa. <clears throat>
All those poor bastards had been checked straight into the Imperial Palace Hotel.
Aha, rozumiem, czyli po prostu gliniarze odsprzedawali ludzi. No, bardzo ładnie. Póki co tam nikogo nie ma. Jeszcze zobaczmy, czy tutaj... Tutaj się... Nie, tutaj się nic nie dowiemy, dobra. Wow! What the fuck?
Kid had the right idea. There was no point bouncing bullets off that thing. I decided I'd try to pick up where he left off. And then immediately regretted that decision.
Miał dobry pomysł, tylko nie trafił. I co ja mam niby zrobić? Aj, no Max! Kurwa no! Nie chciał się ruszyć zza tej osłony. Och, dobra, to już wiemy, tak. Musimy poczekać, aż przestanie strzelać.
I bierzemy. Jest! Tak, jest! Pięknie. Dobrze. Aha, nie mam naboi, no zajebiście. Dobra, chyba ogarnięty. Tam jeszcze biegnie. Dobra. Ło! Nie, jednak jeszcze nie ogarnięty. Jasny gwint, co oni tak nie padają za bardzo? Aha, nie mam bullet time'a. O, a ten tutaj też się schował. No nieładnie, panowie. Kurde, ale oni są ciężko uzbrojeni, naprawdę. No. Coś chciałem zrobić, ale dobra, już nieważne. Dobra, okej, chwila spokoju. Bierzemy wyrzutnię, ile ja mam? Aha, jeden nabój, ale ciekawe jak to zadziała na typów. <laughs> Ewentualnie się wrócę po karabin. A zresztą zawsze mam pistolety, a z nich się bardzo ładnie wsadza headshoty. O, złota część. BOOM!
Well, wasn't this nice? The perfect end to a perfect trip. If someone had told me six months ago this was where my life was headed, I'd have ordered a double of whatever they were drinking, drunk it, then blown my head off.
<laughs> No tak. Znaczy w sumie to by było dobre rozwiązanie, a nie babranie się w takim gówno, gównie.
Any time the prison riot had bought me was starting to run out. I had to keep moving.
Okej, czyli na, a na górę albo... A nie, to tylko znak, myślałem, że przełącznik. Czyli na górę jak najbardziej.
Que porra você tá tentando fazer? Quebra!
Co oni tacy? O kurwa. A, co oni tacy byli ciężko uzbrojeni? Strzelałem im cholera w głowy. A chyba, że nie trafiałem kompletnie. Oni nic w ogóle. Nie, zara- nie, nie, nie reagowali na to.
Perna dele! Cadê seu respeito? Não estamos brincando!
O, proszę, a teraz ładnie ich zabiłem, czyli od tyłu w ogóle nie ma szans.
Another dark, rainy night. Another police station. Another futile crusade for amends.
A, tak myślałem, że coś tu jest. To jeszcze do innej broni.
Time moves forward, and nothing changes.